Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku Wszechstronnej serii Minecraft. Nic nie ma. Redstone, poważnie, to wszystko? Wow. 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 Cześć, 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 tak, jeszcze raz się przywitam, witajcie w kolejnym odcinku. A dzisiaj mam dla was ciekawą komendę, co to jest? Okej, słuchajcie, to jest Unlucky Block. Pię. What? O. O. Czy na pewno Unlucky Block? Ciasteczka? Zbroja? O! Psiu. Dobra, okej. Kilka dni temu przedstawiłem wam komendę z Lucky Blockami. Teraz przedstawię wam komendę z Unlucky Blockami, które mają 55 różnych możliwości. Więcej jest niestety tych nieprzyjemnych niż przyjemnych. 35 command bloków, unlucky bloków jest nieprzyjemnych, a reszta 20 jest ciekawa i możecie wylosować chociażby takie niezniszczalne zbroje. Proszę bardzo. Ha! Dobra, jeśli nie wiecie jeszcze, jak wygenerować takie światy na waszym Minecrafcie, zapraszam do tego filmiku, który wyświetla wam się właśnie na ekranie. Dobra, w takim razie zróbmy sobie opening 100 unlucky bloków w tym odcinku i pokażę wam, jak taką komendę aktywować, jak taki command block pozyskać i jak on w ogóle tutaj działa. No cóż, ta mapka jest naprawdę niesamowita, patrzcie, co wygenerowałem przed chwilą. Ja, jeszcze te kopalnie tutaj, no to wygląda naprawdę niesamowicie. Możecie stworzyć taką mapkę bez żadnych komend, bez żadnych modyfikacji na czystym Minecrafcie 1.8 i 1.9. Dobra, lecimy na inną mapkę, aby otworzyć kilka unlucky bloków. Zapraszam do oglądania. No dobra, jesteśmy z powrotem. Słuchajcie, ostatni odcinek wam się spodobał z Lucky Blockami, jeśli chodzi o komendę, więc postanowiłem nagrać dla was jeszcze jeden odcinek z Unlucky Block tego samego autora. I zobaczcie, musicie postawić command blocka, następnie wkleić do niego komendę, którą macie w opisie, wchodzicie w stronkę, kopiujecie tą komendę i aktywujecie command blocka. Następnie pojawia wam się taka oto maszynka. Klikacie prawym przyciskiem w tą tabliczkę i dostajecie przedmioty, które właśnie trzymam w łapce. Dobra, słuchajcie, co należy zrobić? Musicie postawić cauldron, czyli to jest kocioł, i wrzucić do niego flinta. Aha, pojawi wam się ogień, unlucky ogień, unlucky fire, coś tak nazywa. I musimy tutaj wrzucić flinty. Okej, weźmy flinty.
I słuchajcie, jeśli chcecie zniszczyć ten ogień, wystarczy, że wrzucicie papier na tą oto tutaj pochodnię. Dobra, jeśli wrzucicie flinty, pojawią wam się takie oto jajeczka. Dokładnie tak. Więc możecie się pobawić. Możecie wrzucić od razu cały stack. Czekajcie, sprawdźmy. A, cały stack nie działa. <laughs> Dobrze, w takim razie zrobimy sobie mały opening i zobaczymy, jakie to ma tutaj efekty. Te Unlucky Block. Kładziemy takiego Unlucky Blocka i możemy sobie go zniszczyć. Dobra, okej. W takim razie dajcie mi chwilę, ja muszę rozstawić te wszystkie Unlucky Block i zaczynamy otwierać. Wiecie co? To wygląda źle. One wyglądają bardzo źle. Ale zaraz zobaczymy, co one w sobie kryją. Czekajcie. Okej, będę je rozwalał na Creative, ponieważ chciałbym otworzyć większość, a nie od razu zginąć, ponieważ niektóre efekty są tu naprawdę zabójcze. Ale sprawdźmy. Enchanting Table. Proszę bardzo. Czyli pierwszy efekt pozytywny. Lecimy dalej. O, zbroja. Jaka? Niezła. Dobra, lecimy dalej. Blok diamentu. No proszę, czy na pewno są to Unlucky Block? O! Okej, dobra, chyba wszystko jest w porządku. Czekajcie, czy ja jestem na easy? Okej. O kurde, to są Lucky Block. Więcej jest... Aha. O, fuck. Dobra, wybuchło TNT, ale zauważcie, że wszystkie w tym samym czasie, dobra. Blok złota. Kurde, nieźle. O, fuck. Go away. Myślę, że to jest troll, wiecie, taki nie wypał. Zombie nie wypalił. Ciasteczka, pewnie cały stack, tak? No i co to jest? Czy to jest nic? Po prostu nic? Blok z diamentu, Boże, tu jest więcej pozytywnych efektów niż w Lucky Blockach. Dobra. O, nie, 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 fuck. Dobra, to jest jeden z tych bardzo złych. Jak widzicie, mamy piasek nad głową. Ale okej. O, exp, yeah, ciekawe ile. Czekajcie, sprawdzimy, ile expa. 100 expa? O kurde. Wybuchniesz? Nie wybuchniesz? Dobra, ja już się tak przyzwyczaiłem, że to wszystko wybucha. O, fuck, Boże. Przynajmniej minuta, że zejdzie, zanim z tego wyjdę. Fajne, fajne pomysłowe. Dobra, lecimy dalej. Lawa, która się rozlewa, ale oczywiście można szybko uciec. A nie rozlewa się, patrzcie. To nawet Lucky Block powiedziałbym wam, bo lawa by mi się przydała na przykład do wiaderka. O, ha! Możemy coś wyjeżdżać? No nie wierzę. Dobra. Wypadł. Blaze. Blaze z łódką TNT.
Boom, come on. Ale to jest mocne. No nic, dobra. Jak widzicie, nie wiem, czy to jest pozytywne, czy negatywne, chociaż raczej negatywne oczywiście, ale te osły to raczej pozytywne. Dobra, lecimy dalej. Ha! Patrzcie na to. Co to jest? Świetnie to wygląda. To wygląda, jak normalnie bym miał oczy teraz, widzicie? Chodź tu, pokaż się. O, ten pająk. O Boże, dobra, lecimy dalej. Jeszcze trochę nam tego zostało. Squid. Czekajcie, wybuchnie. Nie wybuchnie. Okej, dobra. To fajnie. Exp, kolejny exp. Nieźle. Czekajcie, zobaczcie, co to jest. Wow, zobaczcie. Niezłe, naprawdę niezłe. Sprawdźmy dalej. Kolejny raz pajączku. Zbroja jaka? To jest taka sama? Taka sama, dobra. Kurde, powtarzają się często. Spodziewałem się, że więcej będzie tych negatywnych, ale szczerze mówiąc, jak na razie tak liczę, to więcej jest tych pozytywnych. Dlaczego to się nazywa Unlucky Block? Nie jestem pewien. Ale ciasteczka, no patrzcie. Pozytywny? Nie, negatywny. Shit. Wow! To było niezłe. To jest naprawdę fajne, to mi się podoba. Jaka dziura! Masakra, dobra, lecimy dalej. To było fajne, to było typowo unlucky. Aha. I co? Nic, okej. O, te chyba są popsute, wiecie? O, fuck, znowu Blaze. Dobra. Lubię takie openingi, wiecie? To jest naprawdę fajne. Ogień, to wszystko. Shit. Shit, co jest grane? O nie, to już chyba znamy, co? To już chyba znamy z Lucky Block. O tak. Nieźle, nieźle, to jest spoko. Dobra, lecimy dalej. Nic. Niektóre są chyba puste, wiecie? Byłeś? Ogień. Byłeś? Łe, szczerze mówiąc, to jest taka powtórka z odcinka, który już był. Ponieważ co niektóre efekty są inne, ale dużo efektów jest tych samych. No nic, dobra, lecimy dalej. O, cholera. Jezu, jakie to jest bydle. Creeper tu jeszcze jest, czekajcie, niech on może wybuchnie. Idź na dół, idź na dół i nie chcę cię tu.
Dobra, będziesz mi zasłaniał całą mapę. Kolejny. TNT. O, idealnie, świetnie. Tak, fajnie tylko, że nie wybuchł. Dobra, sprawdźmy dalej. Napiszcie mi w komentarzu, czy większe slimy takie jak te mają jeszcze więcej życia od tych maksymalnych rozmiarów, wiecie, te, które występują naturalnie, bo sam w sumie nie jestem pewien, wiecie? Ale no cóż, napiszcie. Nothing happened, but this is really unlucky. I do not think. No właśnie, czy to na pewno jest unlucky? Sam autor tutaj mi nawet napisał. Szczerze mówiąc, jest więcej lucky bloków. O? O! O! Okej. Nie ufam takim blokom. Byłeś? Byłeś? Enchanting table byłeś? Boże, ile tam tego jest jeszcze? Ile ja tego postawiłem? Oho. Wypadł. Wypadł. Dziwne, że to wybucha po jakimś czasie dopiero, nie? Okej. Squid byłeś. 55 efektów. Nie jestem pewien, czy naliczyliśmy wszystkie. Raczej na pewno nie, ale... Sprawdź, może będą jeszcze jakieś... O! O! To jest niezłe. To jest bardzo fajne. O kurde, no tak. I wysadziłeś mi wszystkie unlucky bloki, Mośku. To było niezłe. To było fajne. A czekajcie, muszę coś zobaczyć. Dajcie mi TNT i redstone. Czy jak rozwalę ten blok na przykład TNT, czy on też będzie unlucky? Aha, chyba nie. Chyba muszę go zniszczyć łapką. Dobra. Byłeś. Okej, ty też byłeś. Nie wiem, dlaczego tu się respi ta łódka, szczerze mówiąc. O, nie zdążyłem. Ciekawe, czy jest szansa, żeby zdążyć uciec. Ale tak czy inaczej fajne. Tego jeszcze nie było. Lawa zniknie? Chyba tak, dobra. Lecimy dalej. <laughs> Węgiel. Po prostu węgiel. O nie. Znam cię, znam cię, znam cię, znam cię, nie. O, shit. Dobra. Co z tym TNT, no? Czy z czasem te unlucky mają więcej szansy? Raczej wątpię. O kurde, no coś niesamowitego. Slime. Jak on daleko skacze. A, <laughs> okej. Dobra. Co jest grane? O kurde, no to jest naprawdę fajne. Wyobraźcie sobie walczyć z takimi gigantami. Jaki bajer. Okej. O. Wyobraźcie sobie, że w domku otwieracie te unlucky bloki i nagle macie taki efekt. Zaraz się przejdziemy, jeszcze wrócimy zobaczyć, co tam jest. O nie, kolejny slime. Dirt.
Co to jest? Płytka. Okej, płytki zawsze mile, mile widziane. Grum? A, dobra, to są te silverfishe nowe z Endu. Nie wiem, czy widzieliście je? To one chcą chyba z Endu, no. <laughs> Dobra. Lecimy dalej. Rybka. Chyba nic. Exp. O, piasek. Tak, to jest piasek. Dobra, piaskowi podziękujemy. Byłeś. O. Nie da się zdążyć chyba, chyba że był efekt speed. Tak. Wtedy ewentualnie na szybciocha moglibyśmy przeskoczyć. Co jest grane? Patrzcie na to. Gigant na gigancie z gigantem. Okej. Wow. Aha, to się generuje pod ziemią. Ha. What the fuck, zobaczcie, jednak działają. Jak zniszczymy. I fajnie, że akurat był taki efekt, którego jeszcze nie było, no. Dobra. Slime. Spodnie. O, lampa. Nic. Płytka. TNT latające. Z gigantami, tak. Tu znowu TNT. Woda. O kurde, ile tej wody jest. No bez przesady. Ja tu mam jeszcze unlucky bloki. No już, wypadł. Ha! Co tu się dzieje, patrzcie. <laughs> Pod wodą się respią? Dobra. Okej, hełm. TNT. A, i to. Jak stąd wyjść? No hardcore. A, dobra, to się fajnie tutaj ugasi. Słuchajcie, mam jeszcze jeden pomysł, żeby ten odcinek troszkę urozmaicić. Mam jeszcze unlucky bloki? Nie mam. Ale zaraz sobie zrobimy. Tu jest pochodnia. Słuchajcie, wysadzimy kilka unlucky bloków. Zobaczymy, co się stanie. Dobra, give me this. Szczerze mówiąc, myślałem, że będzie to ciekawszy odcinek będzie troszkę ciekawszy jednak. Szczerze mówiąc, ten Unlucky Block jest bardziej lucky. Może o to chodziło tutaj, może to był żart na prima aprilis, nie zauważyłem szczerze w sumie, kiedy film został wrzucony, ale tak czy inaczej, jak wspomniałem, jest więcej właśnie Lucky Blocków niż Unlucky Blocków, a myślę, że taki opening się całkiem przyjemnie ogląda. Tym bardziej, jeśli zrobimy coś takiego. Kurde, boję się. O, mogę stawiać na tym końcu, czy nie? Chyba mogę. Tylko muszę wycelować na redstone'a. Dobra, okej, wystarczy, bo tak, komputer wybuchnie, jak już wcześniej kiedyś mówiłem. Ale dobra. O Jezus, ale to mi zatnie całego Minecrafta.
Dobra, myślę, że tyle wystarczy, albo czekajcie jeszcze tutaj. Na tym nie mogę nic stawiać, tak? No to niech będzie tak. Okej, jesteście gotowi? Dobra, sprawdźmy, co z tego wyjdzie. O, o! O kurde, co jest grane? Enjoy your flight. Aha, był jakiś command block, który... Command block, lucky block, który... Unlucky block, który po prostu wysadził mnie w powietrze, a tego jeszcze nie było. Dobra, słuchajcie, teleportujmy się. O jejku, minus 73, 60, 247. Dobra, jesteśmy. Wszystko przykryła lawa. Tutaj mamy obsydian. I czy coś tu jeszcze się pojawiło? Okej, mamy jeden blok. Kurde, że to latanie akurat było, no. O Jezus, ale tu była masakra, już to widzę. A, tu jest dziura, no tak, o Boże, zanim ta lawa tutaj spadnie. No dobrze, nic tutaj nie widzę, a jak jakieś bloki się pojawiły, to zapewne wybuchły przez TNT. Dobrze, słuchajcie, szczerze mówiąc, myślałem, że ten odcinek będzie troszkę ciekawszy, że te command bloki będą miały command bloki, cały czas mi się myli, że te unlucky bloki będą miały fajniejszy efekt, ale tak czy inaczej wszystko działa. Czekajcie. Game Mode 3. Przelećmy się jeszcze, zobaczmy, co my tu narobiliśmy, bo sam jestem ciekaw. Okej. Okej. No jak widzicie, troszkę masakry było. O, wielki slime. No nic, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie tego openingu. To był taki troszkę luźniejszy rzeczywiście odcinek. Jutro powinny się pojawić odcinki z Wszechstronnej, może jakaś maszynka. Jutro komend raczej nie przewiduję, więc będą po prostu ciekawostki. Dobrze. Słuchajcie, jeśli jeszcze ktoś nie widział nowego odcinka z Minecraft Discovery, który pojawił się dopiero wczoraj wieczorem niestety, zapraszam do oglądania. Teraz na ekranie pojawia wam się miniaturka. Więc jeśli ktoś jeszcze nie widział, a jest ciekawy, jaki temat poruszyłem, sobie mogę wam powiedzieć, jak wielki jest nowy kres, gdyż prosiliście mnie o taki materiał, to zapraszam do oglądania. Dobra, tymczasem dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Dobra, cześć.